Tajemnice fatimskie to temat, który choć z pewnością dalej szokuje, to jednak według Kościoła jest już czymś całkowicie zamkniętym, bowiem ujawnił on już wszelkie ich wskazówki. Tymczasem okazuje się, że może nie być to do końca prawda, a historia objawień w Fatimie ma jeszcze wiele do ukazania światu. Wszystko w związku z wieloma przesłankami, które nie zostały dotąd wyjaśnione, a które według masy osób stawiają pod znakiem zapytania fakt, czy rzeczywiście poznaliśmy całość trzeciej tajemnicy i czy aby na pewno nie istnieje coś, co internauci określają mianem czwartej tajemnicy fatimskiej. Wszystko rozpoczęło się od włoskiego dziennikarza Sociego, który zawsze miał bardzo dobre kontakty z kardynałem Bertone, który jest współtwórcą oficjalnego watykańskiego dokumentu o tajemnicach fatimskich. Pewnego dnia dziennikarz chciał przeprowadzić zwykły wywiad na temat owych maryjnych wizji. Jednak ku jego zdziwieniu Bertone zupełnie nie odpowiadał na jego wiadomości, z tylko sobie wiadomych względów. To wydarzenie zapoczątkowało ważne śledztwo i zejście do samych korzeni trzeciej tajemnicy fatimskiej, która jeszcze z chwilą ujawnienia w 2000 roku od razu została wyjaśniona przez Watykan.
Stwierdzono, że dotyczy to ataku na Jana Pawła II, który został zaatakowany przez Ali Agcę.
Niestety nie mogła być to prawda, bowiem w przepowiedni,
Biskup odziany w biel traci życie. Co przecież się nie wydarzyło. Według rzekomej trzeciej tajemnicy życie tracą też inni ludzie, nie tylko papież.
co również się nie zdarzyło. Czemu więc Kościół z góry stwierdził, że przepowiednia dotyczy Karola Wojtyły, tym bardziej, że treść trzeciej tajemnicy?
Ogłosił już po ataku na Jana Pawła II,
Drugą sprawą są wyjaśnienia kardynała Ratzingera z 1984 roku, który twierdził, że trzecia tajemnica opisuje zagrożenia, które spotkają zarówno ludzi, jak i wiarę, a także mówi o znaczeniu czasów ostatecznych i w pełni zgadza się z Pismem Świętym i innymi maryjnymi objawieniami. Faktem jest jednak, że ujawniona w 2000 roku trzecia tajemnica nie wspomina nic o apokalipsie, ani tym bardziej żadne z maryjnych proroctw nic nie mówi o biskupie ubranym na biało,
który z grupą innych ludzi nagle traci życie.
Jeszcze jedną dziwną sprawą są słowa archiwisty Fatimy Alonso, który twierdził, że tajemnica mówi o braku dobra w kapłanach, nawet tych najwyższych, i potwornych czynach, którzy oni sami robią, czym przyczyniają się do zniszczenia wiary w ludziach. Podobnie twierdził kardynał Luigi Chiappi, który twierdził, że trzecia tajemnica mówi o apostazji świętego Kościoła, która swój koniec rozpocznie od najwyższych jednostek.
Czy możliwe więc, że Kościół ukrył prawdziwą tajemnicę fatimską, bowiem była ona dla niego niewygodna i sprawiłaby, że wierni mogliby stracić zaufanie do kapłanów?
Ale choć to tylko spekulacje, pewne przemyślenia, to jest coś więcej. Jest zakonnica Łucja, która jako bardzo młoda osoba doświadczyła objawienia Maryi Fatimie, ale to nie był jej koniec, bo potem w dorosłym życiu też miała różne objawienia i spisywała je, spisywała przepowiednie. Czy one są czwartą tajemnicą fatimską? To według proroctwa ma zaraz czekać Polskę.
Łucja miała widzenia dotyczące Polski, przyszłości Ukrainy, ale i globalnego wydarzenia, które sprawi, że ogrom ludzi na całej ziemi w ciągu dosłownie 72 godzin straci swe życie. Posłuchajcie przepowiedni, którą pastuszka Łucja, a jednocześnie zakonnica ujawniła i którą niektórzy nazywają czwartą tajemnicą fatimską. Mówi o wielkich wydarzeniach, które na pewien czas zamienią ziemię w prawdziwe piekło. Czekają nas 3 globalne mroczne zdarzenia, które zupełnie zmienią wszystko. Najpierw czeka nas trzeci konflikt światowy, który pochłonie wielu. Jeszcze więcej jednak osób zabierze światowa katastroficzna klątwa. A ostatnie wydarzenie będzie najkrótsze, jednak jednocześnie najbardziej mroczne, bo będzie odbywać się, gdy na ziemię zejdą demony, a ludzie nie będą ich widzieć. Łucja ujrzała, że pierwszym wielkim znakiem będzie błyskawiczne natarcie Chin na Rosję. Chiny mają być niezwykle okrutne i niszczące, do takiego stopnia, że w ciągu kilku chwil przejmą Rosję. Co więcej, Chiny do walki z Rosją wykorzystają ładunki, które sprawią, że wystąpią bardzo tajemnicze zaburzenia w przyrodzie. Szybko Ukraina i Litwa mają zostać zniszczone w wyniku konfliktu. Podobny los czeka też Chiny, które stracą siłę przez swoją własną głupotę. Wtedy Rosja ma ruszyć na Europę, jednak inne państwa złączą się w walce przeciwko niej. Białoruś, Węgry i Polska pozostaną dość spokojne, jednak najbezpieczniej będzie właśnie w Polsce. Czechy i Słowacja zostaną z czasem pokonane przez Rosjan. Warto wspomnieć, że zarówno początek konfliktu, jak i koniec mają zasygnalizować dziwne wydarzenia atmosferyczne, z tym, że to kończące trzeci konflikt światowy będzie tak ogromne, że sprawi, że ludzie zapomną o walce. Walkę zakończą ruchy skorupy ziemskiej, które sprawią, że ludzie przestaną walczyć przeciw sobie, ale będą po prostu próbować ratować swe życie. Nie tylko ziemia będzie się trząść, ale i całą ziemię pokryje lawa. Będą też wielkie huragany. Co ciekawe, w wyniku trzęsienia z Oceanu Atlantyckiego ma wyłonić się nowy ląd. Niestety jednocześnie wiele lądów ma zostać zniszczonych. Obie Ameryki mają być w opłakanym stanie, choć lepiej sytuacja ma wyglądać w Ameryce Południowej. Wyspy na Morzu Karaibskim mają zniknąć w ciągu kilku godzin. W Europie trzęsienia mają się szybciej uspokoić, jednak w Ameryce dalej będą trwać. Nowy Jork i Watykan czeka koniec, a Los Angeles będzie w głębinach. Podobny los czeka Niemcy, Danię i Holandię, które będą pod wodą. Wszystko będzie się zmieniać, a mapy nie będą przydatne, bo wiele terenów zniknie, ale i powstaną nowe.
Paryż czeka mrok, ale nie wszyscy mieszkańcy tego miasta stracą życie, bo głównie koniec czeka centrum Paryża. Wiele zniszczeń czeka też Szwajcarię, gdzie wyleją rzeki. Największe zniszczenie czeka jednak Niemcy, w których ani ziemia, ani niebo nie będą nadawały się do życia. Zresztą nie będzie się tam dało przetrwać, bo szybko całe Niemcy będą pod wodą. Łucja daje dokładne wskazanie, że jeśli ktokolwiek jest w Niemczech i pragnie przetrwać, niech najszybciej stamtąd ucieka, bo inaczej nie ma szans. Także Londyn zostanie zalany, jednak to miasto się odbuduje i nie zostanie całkiem zniszczone. Ameryka przez te wszystkie mroczne wydarzenia zacznie się nawracać i porzuci wyłącznie miłość do dolara. A jaki los czeka Polskę? Jak twierdzi Łucja, Polska może zostać ukarana wodą, jednak w mniejszym stopniu niż inne państwa. Faktycznie jednak niektóre miasta przybrzeżne Polski zostaną zgładzone, więc wszyscy Polacy tam mieszkający muszą się udać w inne rejony Polski. Niestety nie cała Polska będzie bezpieczna, a Będzin, Sosnowiec czy Dąbrowa Górnicza bardzo ucierpią przez rosyjskie oddziały. Szczecinek też czeka wiele zniszczeń, jednak ostatecznie, co niesamowite, to Polska jako jedyne państwo z tych mrocznych zdarzeń wyjdzie potężniejsza i silniejsza niż kiedykolwiek. Większość Polski będzie bezpieczna i cała, jednak Polacy będą mieć otwarte granice i będą wpuszczać wszystkich potrzebujących schronienia, opieki i zrozumienia. Jednak choć w tym czasie Polska zostanie wywyższona, to cały świat czeka jeszcze trzecia mroczna sfera, która sprawi, że po ziemi będą chodzić demony. Wielu jasnowidzów mówiło o tym globalnym wydarzeniu, jak na przykład ojciec Pio. Mowa o globalnym proroczym zdarzeniu, znanym jako 3 dni ciemności, kiedy wszelkie światło zniknie. Nie będą działały wtedy żadne urządzenia, a słońce będzie ciemne. Wtedy też powietrze będzie wypełnione oparami z piekła, które będą odbierać życie. Po planecie będą kroczyć demony, które będą udawać naszych bliskich. Łucja miała wizję tych wydarzeń, która brzmi naprawdę mrocznie. Jak Polska poradzi sobie w tych dniach? To naprawdę ważne pytanie. A jak brzmi przekaz, który uzyskała zakonnica Łucja na temat tych dni ciemności? Uważajcie, ostatnia noc będzie bardzo zimna, wiatr będzie huczał, a po pewnym czasie powstaną grzmoty. Wtedy zamknijcie okna i drzwi, nie rozmawiajcie z nikim spoza domu, uklęknijcie pod krzyżem, żałując za swoje grzechy i proście Matkę moją o jej opiekę. A kto tej rady nie posłucha, w okamgnieniu straci swe życie. Serce jego nie wytrzyma tego widoku. Powietrze będzie nasycone oparem piekielnym, ogarnie całą ziemię. Kto będzie czuł katusze niewinnie, nie straci swego życia, będzie męczennikiem i wejdzie do Królestwa Bożego. W trzecią noc ustania trzęsienia ziemi, a w dniu następnym będzie już świecić słońce. Aniołowie zstąpią z nieba w postaci ludzkiej i przyniosą ze sobą pokój na ziemię. Niezmierna wdzięczność uratowanych wzniesie się do nieba w dziękczynnej modlitwie. Kara, jaka spadnie na ludzkość, nie może być porównywalna z żadną karą, jaką Bóg zesłał od stworzenia świata. 1/3 ludzkości nie będzie już istnieć.
Największe tajemnice sprawy Iwony Wieczorek. Link do filmiku na ten temat w opisie.